Cześć, z tej strony Goofys 1999 i witam was już w kolejnym, no a właściwie drugim, nie, a raczej trzecim odcinku serii recenzje odcinków SpongeBoba. Czasem się mylę. Dzisiaj będziemy recenzować odcinki Na meduzy i Plankton. Oba miały premierę w USA 31 lipca 1999 roku. Są to także ostatnie odcinki, które wypełniły w napisach początkowych literę A. Począwszy od segmentów czwartego odcinka nie ma już A w napisach początkowych. Odcinek Na meduzy. W oryginalnej angielskiej wersji Jellyfishing. To szósty odcinek pierwszego sezonu i całego serialu. W tym odcinku Skalmar ma wypadek na rowerze. SpongeBob i Patryk chcą mu zrobić najlepszy dzień w życiu, by go pocieszyć. No są krótkie opisy, no niestety. No. Ten odcinek jest świetny. No, podoba mi się scena, jak Skalmar spada do chyba urwiska. No je, bo meduza go kąsiła, no jest to też zaplątały mu się w rowerze macki. No, jest to jak meduza poraziła Skalmara prądem oraz jak SpongeBob i Patryk w bandażach uciekali, bo meduza ich kąsiła. Jak Patryk wbił Skalmarowi siatkę, też była śmieszna. No, różne. Pozostałe sceny są też dobrze. Są też udane. No. I są bardzo świetne. Ten odcinek jest świetny. A teraz czas na kolejny odcinek pod tytułem Plankton, czyli debiut Planktona. Odcinek Plankton. W oryginalnej angielskiej wersji tak samo, bo w Polsce tytuł odcinka jest ten sam, co w angielskiej wersji. Jest to siódmy odcinek pierwszego sezonu i całego serialu. W tym odcinku tym Plankton pragnie wykraść tajny przepis na kraboburgery. W tym celu wchodzi do głowy SpongeBoba i przejmuje nad nim kontrolę.
Jest to pierwszy odcinek, w której pojawiają się Kubeł Pomyj, Plankton i Karen. Ten odcinek jest dla mnie zabawny. Najlepsze sceny, które mi się podobają, to jak SpongeBob wdeptał Planktona, jak Kraboburger poślizgiwał się, jak pan Krab wyrzucił Planktona na latającym talerzu i jeszcze potem wylądował do kubła pomyj i talerz się rozwalił. I jeszcze jak mózg zmiażdżył Planktona, też mi się podobała ta scena. Jak Plankton się śmiał, ale puścił jednak piosenkę alfabetową zamiast złowieszczej piosenki. Jest ta podobała mi się scena, jak SpongeBob poleciał na ścianę, by dać Kraboburger do tego urządzonka. Jak potem też Plankton wylądował do tym urządzeniu i pojawił się na ekranie. Jest tak jak SpongeBob wyrzucił swojego najlepszego przyjaciela Patryka. Oraz jest też podobała również mi się scena, no, jest to jak chodził SpongeBob. Hehe. Był kierowany przez Planktona. No, ten odcinek jest zabawny. A teraz żegnam się z wami. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, zostawcie łapki w górę. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.